Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars i dzisiaj dobijemy sobie Diamenta jeden w trybie rankingowym. To jedziemy! Jaka mapa? Tryb oczywiście napad. To wezmę Edgara. Gdzie jest Edgar? O, mam. I modyfikatory to w tym sezonie jest klasyczny, tylko klasyczny i no, czyli zasady takie, jakie zawsze powinny być. Tu złoto jeden, złoto dwa chyba, złoto trzy tam. Ja mam złoto trzy, więc dlatego dzisiaj chcę dobić em, diamenta, otworzyć mitycznego Star Dropa i Penny. Dobrze, atakujemy safe. A ten Leon to co? Czy zamiast spamić, to, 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 to on tam się ukrywa i... A tu nam Berry niszczy Berry, a Berry jest mega mocny. Penny mi nie, nie zrobi. Bo nie ma takiego gadżetu. M S K na przykład jak ma ten gadżet, a nie ma tego gadżetu, ale ona mnie też może z ulta załatwić. I teraz mamy się spyszne trochę. No nie. No nie. Ona mi nic nie zrobi, bo nie ma tego gadżetu. Nie spodziewałam, może że Edgar będzie. Wjeżdżamy z hiper ult, hiper ult. Wjeżdżamy, mamy wina, jest. Udało nam się pięćdziesiąt cztery do stu procent. No gwiazda gry dla mnie. Chyba dwie rundki, a jak dobrze pójdzie, to jedna i będziemy mieć diamenta trzy. Co tam potem mamy? A potem gemiki mamy. Wpadnijcie na mój kanał. Za, zasubujcie i pooglądajcie wszystkie moje filmy. A jest ich chyba czterdzieści sześć, więc macie co oglądać. A my wybraliśmy Piperkę. Ło, mityk. Moja największa, wiem, że jestem nubem, bo diament trzy. Nie jakiś proży, legenda i tak dalej, tylko tak. Dobra, może się uda. Muszę... O... Ach, nie trafione. Jakim cudem mnie tak Crow dobił? To jest niemożliwe. Dobra, weź daj na Mike się już podaj, bo on cię tak zostawi. Crow do tego przyleci jeszcze. Crow idzie z tamtej strony, ty czubku jeden. Musiałbyś w tika wejść. Ach.
Tak by się to trudno, no ale... Czemu ja to w sumie Piperkę wziąłem i Larego? Jest, jestem głupi trochę. Chyba, że tak będę ich. Nie, a my też kroła mamy. To jest co? To jest co mówić. Ej, ale ja chcę ulta. No. Ult, żeby se rozwalić. Musiałem gadżet użyć nawet. Nie chcę, żeby mnie coś tam trafiło. Ej, bo w sumie ten gadżet jeszcze mi został. Trafiłem w tika, dobra. Piper mam wymaksowaną. Dobrze. Trzech na jednego. Jesteśmy na tika, no i tik tam jeszcze, no na razie. Napiszcie, jak, czy umiem grać Piperką. A, i jeszcze jedna sprawa. Czy kupić um, skina z Angelo, który wyjdzie za siedem dni za Blink? Czy kupić jednego epickiego skina? Napiszcie w komentarzach. Jakich komentarzy będzie więcej, tak zrobię. A mi chodzi o tego skina do Angelo, ten nowy, ten Dionysus Angelo. Nie trafiłem. Myślałem, że na ryzyk pójdę. O! O fuck. O fuck. O fuck. Minus sześćdziesiąt trzy. Nie skończę odcinka, dopóki nie ten, nie wejdę na diamenta. Berego weźmiemy. No, co tu mamy? Sandy z hiper i Mortisa z hiper. Raczej, co ja mówię, bez hiper. Jezu. Dobra, jedziemy. Teraz. Ten Berry to tu trochę musi sobie pod siebie czasami. Ja tego baza chcę zabić. Dotknąć chociaż. A, bo on tu już jest. Ja, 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 ja.
Ty, czubku Mortis! No, no, no. A ta nasza Sandy to też. jeden cztery w gemach przegrywamy. Weź, dwa cztery w gemach. Nasz jest tam. Co ty robisz? Tu jest nasz. Nie. To jest, jest nasz i jest od nich. I jak jest Berry? O nie, Berry myślał, że tak zrobi. Ale jakbym teraz ultem wjechał, to... No, co my mamy za nieudacznika Mortisa? Pa, którego jeszcze wyczułem. I tak nie załatwicie. Na pastwę losu! No! Mamy pięć! Sześć gemów, ja was ratuję! Jest! Sandy! Co ja zrobiłem? Ja wiem! I nie ma! Użyłem ulta! I tego pasa załatwimy! Jest! Wygraliśmy! To była gra, no nie... A, czemu nie pokażę najlepszej akcji meczu, co ja zrobiłam? Dobra, jedna gra wygrana mamy. I oby jakieś kredyty może do Mandy. Mam mało już tatymiarzy tu do... No ile ja tu mam? dwadzieścia jeden. pięć legend. dwanaście mityków. cztery epiki. Bo ja mam dwadzieścia dwa epiki już. No! Ale mocą tego roku, jak wam pokazywałam. Skała Bell. Crow wszędzie jest dobry. Crow wszędzie jest dobry. Co ja tu miałem brać? dwadzieścia osób. A, właśnie zapomniałem mówić, bo się za bardzo chciałem skupić. No i teraz strzelamy Piperką sobie. Rozwalimy, żeby było więcej do strzelania, a żeby oni... Aha, czyli ta szelka ma Star Power o nazwie Plaster, ale jest. Chyba, bo się widziałem, że podleczyła, a szelka nie ma, żeby się podleczyć. No i dobrze. Trafiony, zatopiony. Ale nie w tym... No właśnie.
Jak nas kieł rozwalił? Feng, Feng. To niemożliwe. Jak tu dobijemy pięćdziesiąt subów, to, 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 to tak będę się cieszył, że nagram wam odcinek, że wbijam Berego na dwudziestą piątą. I będziemy te, raczej mm, zrobię live'a. O kurde. Pa. Pa. Jeszcze wytrwałem to. <laughs> Je, gadżet wystarczyło użyć i wytrwałem. To, bo mnie nie trafiło. Teraz trzeba się skupić. To jest runda o diamenta. A potem po prostu zakończę odcinek. Co? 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 On tam już zginął? Jeszcze mogę wykierować. Dobra. Aha, myśl... Aha. No to jeszcze dwie. Nie, nie kończę odcinka, dopóki mi tego diamenta nie wbije. Tak jak powiedziałam, odcinek może trwać dwie godziny, odcinek może... Bo live'ów nie mogę robić, bo nie mam pięćdziesięciu subów. A chcę, żebyście mi pomogli to dobić. Bazik. Najlepszy bazik. Dobra, ale... No, diament, diament, diament. Ale to ale to nie, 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 to ale to no nie. To ale nic nie znaczyło. Ja tylko wiem. No ja, Wolski. Jakiś... Ja, szelka wszystkich robi teraz. Przegrywamy. Jasne, to jest możliwe. Jasne. Je, trzy rundy do mityka jeszcze potrzebne będą. Ale to są chamy. Nic nie pomagać. No Tara by załatwiła tam w końcu kogoś. Ja tak pchać się nie mogę. Nie mogę. Cargo toilet jakiś. Patrz, patrz. To teraz trzy rundki muszę wygrać.
Emska znowu, Emska. Ja nie wiem, ja, ja myślałem, że to teraz pójdzie, że wygram te dwie rundki i tyle, że nie będę nagrywał całego dnia odcinka jakiegoś. Przepraszam bardzo za te psiknięcie, ale naprawdę musiałem. Wczoraj na Euro finał wygrała Hiszpania. Bardzo fajnie, ja kibicowałem Hiszpanom akurat. Ja, daj, ja. Ja i ty, no na pewno, no na pewno, no nie wierzę w to, no to niemożliwe przecież to nie. I co mi tyle obrażeń nagle zadał? To jest tak głupie, że nierealne nawet. Tu, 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 to. Ale damskie dużo zaziero. Każde zabójstwo się liczy na... Na tym... Na, na nokaucie, na duelsach, na batalii. Mm-mm. Tak, gdzie jeszcze? Każde zabójstwo na gorącej. Jasne, on se ulta. Patrz i wy go nie zabijecie. No sześćdziesiąt dziewięć. No nie, przegrywamy. Co ten Dynamike robi? A my mamy z hiperowan. Podlecz! Prowadzimy. Nie, przegramy to jeszcze. Penny powinien zrobić. Jak zabijemy go. Wygraliśmy to. sto do dziewięćdziesięciu dwóch. O, jedna nawet wystarczy. Chyba. Chyba, że mi jeden punkcik braknie chyba jak kiedyś. Miko. Miko tu jest dobry na tą mapę. Nie wiem, jak wam by się nim grało. Ja mam Miko wymaksowanego, dwudziesta szósta ranga, trochę spadłem. Na larem dwudziesta dziewiąta, nie będę oszukiwał, że trzydziesta. Marzę o tym.
No, Mityk dwa, ta Jessie tam. Czemu my, czemu myśmy Nidę wzięli? Czemu? Powiedzcie. Czemu na to jakiś gościu wziął... Mm, ach, masz Jessie na przykład. Masz Jessie. Dobra, ja tu skoczę, żeby ich trochę poobijać, bo to się liczy też w tej grze, jak się gra małpą. I to bez... Ach, jedziemy. Kos Edgar, kos Edgar, kos, kos, kokos. Wow. Ach. No nie wierzę. No nie no. Dobra, to tak trzeba ograć. Ogram tą grę jeszcze. Żeby tą Jessie. Dobra, to Jessie, jak ktoś mi wejdzie pod hiper. No i misiek. Hiper z miśkiem. I co robić? Jasne, mnie to dotkło, ale... Aby w sumie się odbijałem, dobra, to rozumiem. Znowu zacięta strefa będzie. Ale taka, którą teraz przegram akurat. Tą przegram. Dobra, hiper zmarnował. Hiper! Ej! Bo on tam padnie jeszcze jakimś cudem. Ej, bo ja muszę ulta użyć. Jasne, i zdążyła niby to użyć. Nie mam gadżetów już. Nie mam gadżetu. Nie! I przegraliśmy. Och, najgorzej. O, w karnecie gemiki mamy do odebrania. Jakiś trzymam. Odcinek już nagrywam siedemnaście minut. To teraz wygrać, kolejną wygrać. Mamy to. A jak nie, to po prostu nie. Jak teraz przegram, to kończę odcinek. No niestety mi się już więcej nie chce wkurzać na tych ludzi. Jak wygram, a to tam przegram, to też kończę odcinek. Jezu, nie myślę, że ja wziąłem małpę. Nie, ja wziąłem emsko przecież.
Patrzcie, znaczy M S K, M S K P. Patrz, jak M S K zmarł. No jest życie Edgara. Go. Gdzieś. Miecia. Ach, o, jak się, jak się Leon wjechał tu we mnie. A małpa tam ich jeszcze rozbraja. Się skupiam na tym Edgarze. No dobrze, no. Ale małpa znowu coś zrobi. pięćdziesiąt pięć już. Dobrze, hiper ult. Hiper ult. Hiper! A ja teraz jeszcze ich też rozjechałem. Na gorącą gąskę. Ach, dobiło mnie to. Myślałem, że ucieknę z tego. Ty, bo oni coraz więcej procent zdobywają. Wow, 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 mnie Edgar napadł. Mnie Edgar napadł. Mnie Edgar napadł. O ja. O ja. Jasne. I niby on mnie do... Ty, bo my jeszcze to przegramy. Taka przewaga, dobra, wygraliśmy. Toksy gracze. Toksyczni. Dlatego, że... <laughs> Oni skończyli. Ja bym ześpadł. Po raz piąty. Jedna gra. W końcu. Znowu. Żeby coś fajnego. Zadyma rzut karny Berry. Berry dziesiąty level już. Franka, tajna Majka. Ten Bula wziął, Szelka. Nie ma Szelki, ale jest Frank. Gdy Draco, no to przegraliśmy. Dziękuję. Ja, jest porażka. Szkoda, że tak się leczyć nie da jej. No, chyba. Chyba, że ten Draco coś. No, my sobie będziemy niszczyć sam. Ty to, że... To, że to ten Ra... To, że to ten Rafa strzeli! I jeden gol strzeli nas od ranki diamentowej. Jeszcze nie trafiłem mnie. Co coś? Je! Se pod swoje nogi to zrobił. Berry! Berry załatwił tego, co miał. O ja. O, o. Uwaga! Nie giniemy.
Idź! Idź po to Dynamike! Już taka dogodna sytuacja. Jest! Nie chcę remisu mi na rankedach, bo mi się kolejny już nie chce grać, już nagrywałem którą minutę. Nie umiem sprawdzić, bo na X rekorderze to tam ciężko skumać. Dobra, ucieczka, ucieczka, ale ten Draco. Mnie tu nie wkurzaj, mnie tu nie wkurzaj, ja tu gadżet mam jeszcze. I lecimy. Lecimy! To się nazywa lecę. Ja się boję trochę tego Draco. Draco jednak mocny. Jak wejdzie w swoim ostat... Jak wejdzie w swojego... Jak wejdzie w swoim... Jego smoka tam. Wow! Wygraliśmy dwa jeden. osiem sekund przed końcem gry. Mamy! Jest diamentowa jedynka! Już więcej dzisiaj nie gramy. Mityczny spray. W randze diamentowej. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żebym kupił jednego epickiego skina, czy jednego bardzo rzadkiego i na przykład dołożyć gemy do drugiego. A ja się z wami żegnam.